Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale DLM.
Hejka.
My jesteśmy w trasie. Dziś wybieramy się całą naszą rodzinką do centrum...
Ale
Do jakiego centrum, dziewczyny?
Co?
Do centrum chyba shoppingowego, co?
Kopernika.
<laughs> Nie?
Nie. Mama, a to my tam zostawimy rzeczy w hotelu, czy tutaj w samochodzie?
Na razie będą w samochodzie, bo dopiero po południu, koteczku, rozpakowujemy się. Idziemy spać w Warszawie dziś. Jedziemy do Centrum Nauk Kopernik.
Nauki Kopernika. Bo kiedyś pan spalił magnes czy coś i było światło na zapalniczce. Coś tam zrobił.
Tak? Wow.
O, mój plecaczek.
No jest twój plecaczek, to wiś.
Dziękuję.
Jest plecaczek. No dobra, dziewczyny, no to możecie spać, słuchać piosenek, odpoczywać, relaksować się, bo później będziemy chodzić.
A ktoś wziął iPada?
Dużo chodzić. O!
O.
A jest, w plecaku jest. No to jedziemy.
No to papa.
Pa, pa.
<laughs> Pa.
Tell me something. Do you regret it? Hanging all your dreams like coats on the way we had it. Tell me something.
Mijunitka się przespała. Hej, kotuniu, już jesteśmy w Warszawie.
Fajnie.
Pankeja zrobiłam wam na drogę, to zjecie i będziemy tam chodzić, spacerować, oglądać. Dużo będzie. Dziewczyny, tutaj po lewo, Centrum Nauki Kopernik. Szybko mijam, dajesz czadu.
Jaki zjadł kanapkę?
Nikt ci nie zjadł kanapeczki, proszę bardzo.
Okej.
Jesteśmy, dziewczyny. Chodźcie, idziemy. Dziewczyny, zobaczcie, widzicie jak lata? Spróbuj dotknąć. Ciekawe, czy dasz radę. O, Mijuśka też złapała, brawo! Rowery, rowery, to deczko o rowerach mówimy, a dziewczyny, wow! I od razu na Wisłę.
Gdzie? Wow, ale tam jest ten cud meczu.
Zobaczcie, jak pięknie. Cud meczu?
Tam jest mecz.
Tam są mecze, tak, ale wiecie, co to jest? To się nazywa stadion, Stadion Narodowy.
To tam są mecze?
No.
Gdzie tata?
A tutaj, patrz, nie widziałam takiego.
Dotknąć.
Lili, kręć. Kręćcie, dziewczyny, będzie leciała woda z kranu. Mija mocniej, bo twoja kiepsko. Nic nie leci. O, leci, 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 super.
Down, I'll never be alone. Here where Your crown, I gave you everything, but I know better now. I gotta let go.
One nam nie mogą tak po prostu wygrywać. Mama, ja zabierałam tatę, a Lili Michał nie.
Ciężko chyba, prawda?
Mi się raz udało.
Udało ci się?
A już mam tyle prób.
Uuu!
A może ty, mama, spróbujesz?
Juhu! Udało ci się!
Teraz ty, mama, zobacz, jakie to jest trudne.
Dobra, Paweł próbuje. Ojejku! Ja nie dałam rady, jakoś nie mogę tego. Ej, nie jest łatwo. Dziewczynom to się udaje. Pięknie, Mija.
Get over. Just a feeling in my bones, and I can't ignore it. Good on paper, you're going nowhere. See that look inside your eyes, and it's getting colder.
Noga. Da, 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 budziki.
Getting dizzy.
Nie, ona za mną.
Nie nadąża za nim.
Ciągniesz jak jelito. Uhu, takie długie mamy jelita? O nie. Stąd zaczynasz? O tak, dalej, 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 dalej. Wow! Twój rekord to 48, pięknie! Robi Lili powtórkę. No dalej, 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 dalej. 50! Uhu! Nie widziałam lepszego wyniku dziś. Mijonitka, teraz ty.
Nie, ale musisz tu stopy.
Dobrze, no przesuń się, o, no.
No i dawaj.
Dalej, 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 dalej. Wow! Brawo!
Pobiłam Lili rekord.
47! <laughs>
5, 7.
18 twój rekord, pięknie! Puszczaj się!
Mama, ułożyłam zdanie.
Pokaż.
Faktom tylko ufać możemy.
Wow, pięknie.
Ja teraz rozwalam.
A Mija wszystko rozwala, jak zawsze.
Brawo.
Lili układa, Mija rozwala.
1, 2.
A nie, chociaż Mija też układa dużo. Ale kiedyś bardzo rozwalała. Chodzisz. Tak, to ty. No.
I teraz ja coś spróbuję. Brawo, Lili! Dajesz, dajesz, dajesz i zaraz, juhu, zapaliło się. Tu się pali, jak kręcisz. Ludek się zrobił i się ludek spłaszcza.
A mogę ja też?
No.
Czekaj.
I to jest, widzisz, to jest ciecz?
Czekolada?
Nie, nie czekolada.
A jak on się tak robi i rozwala?
No.
Ja szybko, bo to się topi.
Ale ludek. Cały czas naciskaj. I się unosisz do góry. No tylko troszeczkę. Pa, pa. Woohoo! Zrobimy z Miją wyścig. Mija. Łatwo nie jest.
Mija, jest prosta woda.
No.
I patrz teraz.
Kręcimy.
Wish I knew. I just wish I knew how. Oh, oh, oh.
Ale ładnie zbudowałyście.
Nie.
I co teraz się robi, jak zbudowałyście?
Czekaj, jeszcze chwilkę, musimy wszystkie klocki.
Dobra. A co trzeba zrobić, żeby spuścić powietrze?
Tu nacisnąć.
A, i tak się rozwala.
Wish I knew how. Gotta let go. Gotta let go. Help me let go. Just wish I knew how.
Uciekamy. Dziewczyny, zobaczcie ten most, jak fajnie wygląda.
Nie.
No tam, stańcie sobie tu. Będziesz bardziej widziała. Widzisz, jak pięknie? Doszliśmy znowu do Starego Miasta.
Ja zjem swoje.
Tak.
Potem pomogę tobie.
Dobra, dzięki. Wzięliśmy sobie placki ziemniaczane, a dziewczyny mają schaboszczaka. Cicho, ja podsłuchuję. Dobra, smaczne koteczku? Dziewczyny powiedziały, dotarliśmy, bo wzięliśmy tym razem apartament, że jesteśmy w bloku dla babci. No to patrzcie, jaki blok dla babci. Czekajcie, tu. Proszę bardzo.
Ja chcę drugie.
Wchodźcie.
Ale blok dla babci.
Ale
Ręka dla babci.
Przepraszam, czy w bloku dla babci jest klimatyzacja?
My tutaj śpimy.
Tak, wy tutaj śpicie. To blok dla babci, dalej.
Ja śpię o tutaj.
Dalej blok dla babci.
blok może tak, ale pokoje to nie.
Mama, gdzie ja mam spać?
No tu śpicie wy. Zobaczcie.
Ja tu śpię.
Taki apartamencik.
Ja tu śpię.
Włączyłam klimatyzację. Proszę. Spoko. Biorę walizki i lecimy po Pawła. No i co powiesz? Fajnie jest?
Lalka.
No, pralka jest. Zobaczcie, taki apartament. Ale co najlepsze, jak szłyście, to nie widziałyście Pałacu Kultury. Jest tuż obok.
A tu co?
Naprawdę.
Balkon!
Jest taras, no.
Wow, ale widoki!
Zobaczcie, jakie widoki.
Piękne! Lili, chodź zobaczyć.
Ale chodź do domu, tatuś tam stoi z samochodem. I taka oto łazieneczka jeszcze. <laughs> Lili idzie się myć. No próbuj, dajesz!
Teraz ja.
Dajesz! No teraz Mija. Mija, spróbuj.
Podnieś mnie.
Podnoś mnie. Ej! Tak to się nie liczy.
Czy się widzę trasę?
Juhu!
A może temu?
Szedł Paweł.
Rzeczywiście nieźle.
Jak szliśmy przez ulicę, bo my tam samochód, musimy tutaj, nie zobaczycie, przejść i na wprost, o tam jest Pałac Kultury.
Ja widzę nasz samochód, o tam, ten szary.
Tak?
Tam.
Gdzie?
Tak, no.
I Paweł też nie zauważył, mówię, patrz.
Gdzie jest pałac?
No tam, dziewczyny, o tam, za tą ścianą.
Co tam się?
Aha.
Były wykąpane już?
Tak.
Super.
Mogę coś słodkiego?
Możesz coś słodkiego. Zobaczcie.
I koszulę.
Wow. Z tej strony taki widoczek. Dziewczyny chcą zobaczyć, jak się jeździ metrem, więc lecimy. No i pokażemy. No nie będziemy chyba nigdzie jechać, ale... Proszę bardzo. Ile się schodzi w dół i potem tyle w górę.
Przyjedzie pociągiem.
Że zawsze szybciej się metrem jedzie niż u góry w korki i w samochodzie, bo tak to tam nic nie stoi. Na nikogo się nie czeka, nie ma znaczy światła są, ale nie ma korków.
Ewentualnie tylko szczury i koty.
Słyszałeś?
Na drodze.
Ewentualnie tylko szczury i koty. That's it.
To pierwszy.
No, dziękuję. Fajnie było w metrze, wychodzimy. Hej! Teraz zobacz to.
Co?
To.
Idziemy do Pałacu Kultury?
Co to jest? Lili nie wie.
Pałac Kultury!
No, szłyście i nie widziałyście, prawda? Prawda?
Tak, chodźmy!
Blisko mieszkamy?
Jak blisko.
Ale teraz?
Zobaczcie, pójdziemy po hulajnogi i idziemy tam, dobra?
Dobra.
Jak bliziutko mieszkamy. Mariole, proszę bardzo, na mieście tańcują. Nie. Wow! Myślisz?
<laughs> Cieknie panu ślinka, nie widać, ma maseczkę. To co, wybierzecie sobie margaritę, tak? To są, kochani, wakacje. Siedzimy na schodach, proszę bardzo. Zajadamy pizzę. Smakuje? Mijuśka? Nie widzę cię. A tata ci pomaga?
Aha.
Dobre? No i super. Pizza na Chmielnej, tak? Taka prosta nazwa, także jak coś, to pychota.
Mieliśmy iść do Pałacu Kultury.
Do Pałacu Kultury. No może jutro pójdziemy, no zobaczymy, okej? Po pizzy jeszcze wpadliśmy na lody. Dziewczyna od razu do malowania. Również na Chmielnej. It's nice to be here. Pyszne lody. Idziemy, dziewczyny, chodźcie.
I don't feel my heartbeat. Let us feel, let us feel we're not alone.